Już mi się podoba ta mapa. Ta mapa naprawdę daje mega, mega, mega możliwości. To mi się podoba. Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was serdecznie w kolejnych przygodach Castle Story. Kontynuujemy naszą rozgrywkę, kontynuujemy naszą walkę o podbój, czyli przejęcie władzy nad całą tutaj wyspą. Ten tryb mi się spodobał i oczywiście w trybie trudnym zagram, żeby było ciekawiej. Natomiast teraz zastanawiam się z tego względu, że pierwsze śniegi spadły, nie wiem czy u was też, u mnie już spadł, więc i się chyba utrzyma na dłużej. Zagrajmy mapkę Helix, czyli śnieżna kraina pokryta śniegiem. Ciekawy jestem, jak to będzie się prezentowało. Mam nadzieję, że też równie okazale jak pozostałe zresztą mapy. Ktoś też mi sugerował, żebym zagrał w mapę, gdzie jest Władca Pierścieni, obrona jakiegoś jaru albo coś tego typu. Musicie mi koniecznie napisać, o co dokładnie chodziło, jaki to jest mapka, jak ona wygląda i co w niej takie jest fajnego, że warto w nią właśnie zagrać. Więc jeżeli macie sugestie, dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, w tym i kolejnych ewentualnie filmach. Natomiast zasady są proste. Tryb podbój, poziom trudności trudny i wasze niki. Mam nadzieję, że udało mi się zhakować system i wasze niki pojawią się tutaj dla wspólnego dobra, że właśnie wy, oglądający tutaj jak najbardziej aktywne osoby, będziecie dołączeni do naszej rozgrywki i się tu odnajdziecie. Jedni będą łucznikami, inni będą rycerzami, a jeszcze inni magami. Z tymi magami też mi sugerowaliście, żebym bardziej ustawiał ich na leczenie niż na walkę, bo leczenie zdecydowanie lepiej im będzie pasować. No a ta walka, nie ukrywajmy, że jest troszkę cienka w ich wykonaniu, więc faktycznie może i to jest dobry pomysł. Oczywiście katapulty, katapulty, jeszcze raz katapulty. Tak, zgadzam się, katapulty widziałem w akcji i naprawdę sieją postrach w jednostkach wroga. Póki co rozpoczynamy tym razem na biomie zimowym i żeby ta zima w tym roku na święta naprawdę była dobra. I mamy nasz podbój i mamy faktycznie zimową krainę. Zobaczmy przede wszystkim, najbardziej mnie interesuje, czy nasze postacie mamy Oloman, Pokefan, Bezimienny Radar i Ramyr. Jak widzicie, niki wasze są, to najbardziej mnie interesowało, czy są wasze niki. Tak, udało się. Dobrze, dobrze, dziękuję serdecznie za podpowiedzi na Steamie, dziękuję wszystkim, którzy mi tutaj podpowiadali, jak zrobić i przede wszystkim dziękuję twórcom za to, że Taką opcję łatwo też edytować, choć przyznaję, fajnie by było, gdybyśmy mogli to zrobić w trakcie gry, więc moi drodzy twórcy Castle Story, wprowadźcie mały upgrade, który pozwoli w trakcie gry zmieniać niki. Byłoby to naprawdę miłe urozmaicenie. Natomiast my zobaczmy, jak ta kraina wygląda. No faktycznie biało, biało, no jakbyśmy mieli w tym roku taki śnieg, to na święta, przede wszystkim na święta, to byłoby całkiem, całkiem miło. No powiem wam, jeżeli chodzi o grafikę, naprawdę świetnie wykonane, podoba mi się. No dobrze, ale jak mapa wygląda? Okej, czyli mamy tutaj, w ogóle gdzie jest wróg? Jakie góry tu są, wow, przenikam. O, okej, czyli mamy przeciwnika tutaj. Tu jest przeciwnik, my jesteśmy z tej, czyli tak naprawdę z całkiem drugiej strony. Z tej strony widzę, jest jakieś wejście do nas? Nie, z tej strony nie ma, tu są wejście do kryształów. Tu jest fajnie, można tu się ładnie wbijać. Podoba mi się ten teren. A przeciwnik, żeby do nas dojść, musi tędy dookoła. Okej, czyli tutaj będzie główny chyba, coś czuję, że będzie główna bitwa będzie w tym miejscu. Czy jakiś tu zamek ewentualnie postawić? No to byłyby całkiem niezłe. Ale dobra, zobaczmy, jak to wygląda z tej perspektywy, czy tutaj, czyli dojście do naszej bazy, tak, tędy, w tej strony i tędy, czyli tak naprawdę możemy dać tu mur, możemy dać tu mur, ale chyba jednak chciałbym się murować w tym miejscu, żebym tutaj mógł ładniej się obronić z tej strony i jeżeli faktycznie dobrze widziałem, to oni do nas nie mają wejścia z tej, więc mógłbym postawić tu drugi mur. I jeżeli ja bym się tu wspiął do góry, to ja będę mógł tutaj wieżyczkę. Już mi się podoba ta mapa. Ta mapa naprawdę daje mega, mega, mega możliwości. To mi się podoba. Dobra, nie przedłużamy, rozpoczynamy naszą produkcję. Oczywiście zaczynamy od wydobycia drewna, kamień, żelazo i siarka, czyli tutaj trzeba będzie główny chyba przemysł w tym miejscu. Pamiętam wasze podpowiedzi, żeby już murować na samym początku główny kryształ, a później dalej kombinować, co z tym wyjdzie, zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie się to rozbudowywać, jak będziemy się tutaj, czy nam się uda w ogóle rozbudować, zobaczymy, jak szybko wróg się będzie rozbudowywał, bo to też trzeba w tym kontekście patrzeć. Dobra, w takim razie zaczynamy nowe zadanie, wycinki drzewa, więc najpierw wycinamy całe to drzewo, jakie tutaj mieliśmy, więc proszę, daję struktury magazyn, więc magazyny, wiecie co, postawię sobie magazyny w taki sposób, 3 i tutaj faktycznie raz, dwa, trzy i tutaj tak, tak, dziękuję. I sądzę, że pieńka tym razem bym postawił, a na przykład tutaj, tak gdzieś blisko właśnie, żeby mógł sobie donosić tego, a tutaj będą nam donosić też surowce, więc jak widzicie sporo, dobra. I kolejny magazyn dałbym może faktycznie bardziej tu, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Dobra, mamy to, ogarniamy. Tutaj trzeba by te listki wyzbierać i w tym miejscu na przykład bym chciał pod tym murem robić przemysł, więc ustawiam sobie zbieranie listków, więc te wszystkie listki proszę mi stąd zabrać. O, tutaj cały byłby obszar do zebrania tych listków, super. A ja będę tutaj już budował, a się wydobywał przede wszystkim, wydobycie głazy mamy tutaj, więc proszę tutaj wydobyć, zabrać te głazy stąd. No i tutaj siarka, oczywiście, zbieramy, mamy to i trochę rudy w tym rejonie. Poczekajcie, po kolei sprzątanie ruda, żelaza, mamy to. Więc już mamy podstawowe struktury, mamy to. Teraz tylko trzeba nam jeszcze budować struktury, czyli będziemy pieniek, czyli później teraz leci piec. Piec, jeżeli będziemy się tu kopać, tu bym może w tej górze robił tunel, to piec fajnie byłoby faktycznie postawić gdzieś tutaj, czyli magazyny i tym podobne tutaj. Szkoda, że na magazyny na przykład nie mam możliwości edycji, na przykład co dany magazyn może przyjmować. To byłoby całkiem spoko. Tutaj, o, idealnie właśnie nam się pokazuje, gdzie chcemy magazyn, więc tutaj chyba, że odklikniemy w tą sposób. Dzięki PL za podpowiedź, bo dzięki PL dowiedziałem się, jak się cofa budowanie. Powiem wam szczerze, w poprzedniej rozgrywce nawet tego nie kontrolowałem, że jak się cofa budowanie, ale teraz mamy wszystko ładnie ogarnięte i teraz zróbmy kolejne 2, 3, 4, 5, 6. Kolejne magazyny tutaj i mogę struktury teraz stawiać. Sądzę, że piec, tak jak powiedziałem, tutaj, w tym rejonie. Część przemysłowa będzie tutaj, produkcyjna, a tutaj będzie część obronna. Zresztą sami zobaczcie, tutaj wydobycie całkiem sporo. Zobaczymy, jak to wejdzie. Warsztat tkacki także będę tutaj gdzieś trzymał. I tutaj w tą stronę będę się budować. Czyli warsztat tkacki w sumie mogę postawić tutaj. Też będzie fajnie się prezentowało. I skoro warsztat tkacki, to już oczywiście warsztat zwykły do robienia z łuków i tym podobnych też już stawiam, żeby już tam to produkowali, bo tutaj już produkcja ma być, o super, już możemy, więc liny produkujemy 4 i 4 tkaniny, żebyśmy mogli już materiały na łucznika szykować. Szybko to musi wejść, naprawdę szybko. Huta nadal się jeszcze nie wydobywa, bo deski dostawiałem. Spoko, ogarniemy i to zrobimy wszystko, co trzeba. Zaraz będzie, o, już wydobywa kamień, więc dobry kierunek do tego wszystkiego. Drzewo, jak widzicie, wycięli. Bardzo mi się podoba, że wycięli. Więc teraz mogę zmniejszyć i na przykład wyciąć troszkę z tej strony. Choć w sumie na razie tych logów nie potrzebuję. To na razie sobie to daruję. Więc wycinka na razie out. To było drzewo? Czy to było O nie, to były roślinki. <laughs> Po co ja to ruszałem? Po co ja to ruszałem? Że roślinki ładnie zbierali. Niech zbierają mi te roślinki stąd. Proszę zbierać. Ja tutaj, o proszę, nad priorytet wam dam na to, więc spoko, już mamy ustawione. Już zbieramy. No fajnie. Nawet te roślinki fajnie takie przyśnieżone. Kurczę, jak mi się to podoba.
Zresztą napiszcie mi w komentarzach koniecznie, czy też wam to przypadło do gustu, czy też wam to się podoba, a ja już tutaj łuczników pierwszych będę robił. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym rozpoczęciu, czy według was lepiej mi poszło, czy na razie już widzę, a wróg już pierwszy kryształ, patrzcie, już przejęli, na razie koło siebie, niech koło siebie się trzymają, z dala od nas. Oloman, dajesz, dajesz, Pokefan też daje, Ramyl, Radar i Bezimienny. Takich na razie mamy 5, docelowo do 15. Z tego co zauważyłem, mam 23 niki, z czego 15 osób może tutaj się pojawić, więc wybaczcie, jeżeli się wy nie pojawicie, to jest typowo losowo. Ja nie decyduję kolejności, kto kiedy się pojawi, jak widzicie, nie ma takiej możliwości dla mnie. Więc dobra, ja bym sobie jeszcze tutaj dostawił magazyny, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tutaj dostawiamy. Bardzo proszę. Hutę bym chciał, żeby mi ktoś to ogarniał, tak? Liście wyzbieraliście, a kamienia nie ma kto. Łobuzy. O kamień ogarnąć, więc proszę na kamień ciśnienie robimy. Jest ruda, jest wszystko, ale nie mam huty. To jest najgorsze, najsmutniejsze. <laughs> Dobra. 4 wchodzą na 1? Chyba tak. Czyli w sumie można by jeszcze jedną linę. Dobra, tutaj przenosi, dobiera, donosi. Ok, czyli liście mamy ogarnięte jak na razie. Teraz mam nadzieję, że kamień mi wybiorą. Żelazo mamy, więc faktycznie jakby zrobili mi tą hutę, to już bym był do przodu, żeby mi tu budowali. Na razie spokój, deski idą, czyli chyba podkład idzie pod hutę. Naprawdę, czy nie? Pod ciebie, czy pod magazyny idzie. Trochę nie pomyśli, no ale trudno. Dobra, jak tam budowa? W ogóle co ja mam w budowie? No tak, faktycznie huta. Huta teraz, o idzie. Dobra, pierwsze kamienie idą na hutę, więc huta zaraz będzie wytwarzała nam metal. Już, ja tylko czekam, żeby mógł kliknąć. Już, bo chcę łuki pierwsze. Pierwszych łuczników. Choć nie, w sumie pierwszych łuczników. A nie mogę, przepraszam, bo ja czego nie zrobiłem? No czego nie zrobiłem? No oczywiście, że nie postawiłem stojaków, tak? Raz, dwa, trzy. Pierwsze stojaki powinny też się już pojawić, a ja o stojakach zapomniałem. Tutaj huta oczywiście ustawiam na razie w nieskończoność, ten tryb. A tu już zaczynam budować pierwsze struktury obronne, tak jak sugerowaliście. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Już pierwsze mury tutaj dookoła naszego kamienia. O nie, ciebie to nie tak. Dobrze. No kurczę, czy jakieś lagi masz, czy co, że nie chcesz tak postawić? I tu już pierwszy mur, no troszkę szeroko, ale chyba jednak będzie to skuteczne w takim układzie. Tak i tak, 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 tak. I tu już ustawiam oczywiście Reinforced Doors w takim to układzie. Te mocne, mocne, mocne drzwi. Pewnie się prędzej przebiją się przez mury niż przez drzwi, no ale spoko. Stawiamy.
Tu już produkujemy. Już pierwszy łucznik. Gdzie jest? Okej, już zaraz łucznik będzie. Pierwszy łucznik zaraz będzie gotowy, słuchajcie. Dobrze, dobry kierunek mamy. Teraz ogarniamy. Jest kamień, jest wszystko wydobywane. Tak jest, pierwszy łucznik gotowy. Łuczników mam docelowo mieć na razie dwóch, może trzech. Także też nie pozwolę, żeby oni przejmowali te kryształy. Będę im odbijał, będę robił im kuku. Więc oczywiście też tutaj będę walczył o to. Tutaj cegły, jak wiecie, już stawiają, więc pierwszą linię jak postawiam, to wtedy stawiam drugą, żeby im tutaj nie przepracowywać ich. A w międzyczasie już nie będę czekał, nie wiadomo na co, tylko już robię tunel. I patrzcie, już stworki idą. Już pierwsze stworki gdzieś się tam kręcą. Już tam idzie, patrzcie, idzie pierwszy. Idzie. Dawać mi łucznika pierwszego. Pierwszy łucznik na mur. Ogarnij temat. Już go naparzaj. Ciśnij go. Patrzcie, już nam próbują tutaj. Łobuzy. Ja tu tunel postawiłem, o nie, <laughs> a co to jest? Tutaj nie miało być, nie, zostaw to w spokoju. Okej, rozwalony? Rozwalony. Jeszcze gdzieś tu się kręcił. Patrzcie, tu próbuję przejąć. Szybko, szybko, łucznik. Dawaj, naparzaj. Nie pozwolę tak blisko bazy. Co to, to nie. Co to, to nie. Nie pozwolę, nie pozwala. Niech sobie nie pozwala. Ich jest dwóch, ale sobie dam radę. Są chyba zwykłe. No i patrzcie, spawnują mi się łobuzy. No nie, wiedziałem, już. Już cisną nas tutaj, już nas podciskają. Łobuzy. Co z tymi łukami? Mamy więcej? Nie mam na razie więcej. Halo? Jeszcze z jednego łucznika. Dub, dub, ruchy, ruchy, dub, dub. Ciśniemy łucznik. Cofaj się, cofaj się. I łucznik naparzaj. Szybko, ty Delma się da radę. Ta Delma jest w kłopotach. Tutaj, proszę tutaj. Ogarniamy. Delma, wycofaj się. I tutaj naparzamy tych. A ty spawnujemy kolejny. I kto nam pomoże tym razem? Markej. Markej? Nie przypominam sobie tego. Delmę straciłem! O moja nieuwago! O moja nieuwago! Dobra, tutaj uwaga, bo druga Delma obrywa. Nie podoba mi się takie coś, że Delmy mi to obrywają. Ach, ale wiecie co? Mi się wydawało, że udało mi się te niki ogarnąć, ale widzę, że jednak nie do końca. Nie do końca jednak to weszło tak jak chciałem. Dobra, musimy to odbić i szybko musimy też odbić tamten kryształ, więc tego łucznika idziemy z nim już tutaj i spróbujmy odbić. Mam nadzieję, że się nie zrespią kolejne. No, powiem wam, niefortunnie to wyszło nam. O, jest i Staniu! Staniu się pojawił! <laughs> Haha, pierwszy, słuchajcie, Staniu. Czyli dobra, niki wchodzą, ale jak widzicie, nie zawsze, no kurczę, cały czas się spawnują kolejne, no i najgorzej. Tak blisko nas już się pojawiły. To jest najgorsze, co mogło nam zajść. Ach, niech ktoś mi te robi te łuki. Halo, tu, łuki robić. Brakuje nici? Wszystko jest.
Najgorzej, kurczę, no jak mnie to zirytowało. Mega mnie zirytowało. Okej, łucznik, cofaj się, przegrupowanie. Delma, uciekaj, nie bij się z nim, bo to nie jest konkurs waleczności w tym momencie, tylko trzeba bić. Proszę, łucznik do tyłu. Tutaj. I naparzamy ich. No zdecydowanie nam nie pozwalają tutaj się już rozwijać. Na takim etapie bardzo szybko do nas przyszli, jak widzicie. Do tyłu, cofnijmy. Okej, rozwalić. Jeszcze kawałek, jeszcze jeden. No zdecydowanie są silniejsze niż te. Delma, Delma, cofaj się, Delma, nie no, zawiesiła się. Zawiesiła się, serio. Kolego, może bijcie się z jednym, tak? Okej, kolejny się pojawi, dobrze. Wycofać się Delmy. Przegrupowanie, przegrupowanie, żeby tutaj ciągle w biegu, ciągle w biegu. Okej, łucznik, łucznik, cofnąć łucznika. Szybko, wszystkie delmy. No nie bij się, bo zginiesz, no ja nie chcę, żebyś obrywał, no bez przesady. Co to ma być? No nie, tak jak powiedziałem, to nie jest żaden konkurs sprytności, waleczności w ogóle. Wycofaj się. Ciśnij. Okej, aj, te delmy nam padają. Co się dzieje? Na takim etapie już taki pocisk. Serio? Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Dobra, przegrupowanie. No. No czemu ty ścigasz się z tym? No <laughs> o co ci? Zostaw mi tego biednego łucznika. No jak cię zaraz trzepnę tymi wszystkimi. Proszę tutaj pocisnąć tego. I teraz tego. No naprawdę irytujące, słuchajcie. Irytujące jest to, żeby na takim etapie nam tu wracać do pracy. Wszyscy wracać do pracy. Już. Kolejnych łuczników mi trzeba. Ja muszę mieć szybko dozbrojenie, bo jak mi tak już wchodzą na takim etapie, sami widzicie, już tak cisną. No nie, to jakieś niepoważne z ich strony. Daj mi od razu kuźnię tutaj, proszę. Ja potrzebuję tu kuźnię. Już w tym momencie. Zbudować kuźnię poproszę. Robimy co w naszej mocy. Struktura. Tunele chciałem zrobić. Tak, chciałem już od razu z tunelem. No powiem wam, <laughs> grubo. Grubo zaczynamy, jak widzicie. I oczywiście idziemy w dół. I raz, dwa, trzy, cztery, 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 cztery. I powinno na razie styknąć. Zobaczymy, jak daleko się dokopiemy, jak szybko się dokopiemy. No mamy w tym momencie 6. Niestety dwóch nam poległo. Jakim sposobem nas tak szybko znaleźli i tak nam szybko przybiegli. Nie lubię takich akcji. Oj, nie lubię. No ale dobra, kryształ trzeba chronić. No najważniejsze, kryształ tam kopiemy. Tutaj robimy, ok, liście wyzbierane. Liście teraz można zbierać tu, więc proszę, to też uznaję. Zbieramy i czyli tak jak widzicie, mocno, mocno nas tutaj próbują załatwić, że jak nie tak, to siak. Jak nie ten. Ja jeszcze murów nie mam, oni już próbują nas tutaj podgryzać. Dobra, tutaj trzeba schody sądy zrobić krętę, żeby było wesoło. Zróbmy to w sumie po ściance. Więc tak, w taki sposób zrobimy, żeby tu się wbijać do góry. Ciekaw jestem, czy w ogóle to da radę takie coś zrobić. Tak.
Tak. I tak. Czy to się utrzyma? Nie wiem. Ale budujemy, zbieramy, tworzymy. Pierwsze mury, struktura, pierwsze mury i stawiamy jeszcze drugie bloki. Tak jest, drugi blok, drugą linię murów obronnych. Chyba tam coś znowu się przejęli. Ja wiem, że powinniśmy się szybciej obronić. Ale start mieliśmy nietęgi. <laughs> Trzeba to przyznać. Ok. Stawiamy jak się da. Ok. Na razie postawmy tak. Powinno to styknąć. Więc budujmy, budujmy, twórzmy. Łucznik. Jeden kamień i trzy deski. Deski jeszcze mamy? Nie mamy desek. Proszę więcej desek. Więcej desek już. Niech ktoś robi deski. Niech ktoś ogarnia deski. Tu mamy wydobycie. Tak jest. A tutaj trzeba by zebrać jeszcze trochę drewna. Więc to też troszkę parę sztuk. Dosłownie parę. Budujemy, budujemy, szybciej utworzymy. Mamy jednego tylko łucznika póki co. Drugi czego nie otrzymał? Desek brakuje. A, bo desek właśnie brakowało. Ja wiedziałem, czegoś tu brakowało. Desek nam brakowało. Ale zaczynamy, produkujemy. Deski są już w produkcji, bardzo dobrze. Metalu mamy całą masę, też bardzo dobrze. Więc ciśniemy. Magazyny są, to czemu stoisz, kolego? Liście tu wyzbieraliśmy, też fajnie. Tutaj siarka, jeszcze jest trochę siarki, więc mogą zbierać. No i huta, no trzy deski brakuje, dosłownie trzy deski. Kurczę, niepotrzebnie w sumie te deski zatrzymałem. No ale po co mi było tyle desek? Kto pomyślał, że tyle desek będzie potrzeba? <laughs> No dobra, idzie z tą deską tu, przeniósł, dobrze, dobrze. Już trzy kryształy, jak widzicie, szybko przejmują. Bardzo szybko. Musimy naprawdę ich szybko odepchnąć, bo inaczej będzie niewesoło. Ale już, okej, słuchajcie, możemy pierwszego naszego wojownika. Już, dobrze, o to chodzi, szybko. Sądzę, że takich dwóch wojowników zrobię. Jak widzicie, tutaj praca, zaraz będziemy mieć pierwszego woja. Dwa metalu, jeden metalu, dwa metalu. A, spokojnie, ogarniemy i to. Okej, tutaj kopią. Tam wydobywają, tutaj robią. Dobrze, produkcja idzie. O to chodzi. Ale faktycznie, nie możemy spać, nie możemy spoczywać na laurach. Nie możemy im odpuścić. Nie możemy ich tutaj całkowicie pozwolić, żeby nam tak wchodzili. Okej, pierwszy miecz. Już mamy dwa łuki. Dwóch łuczników, już się robi trzeci i już leci pierwszy rycerz, słuchajcie. Już mamy szansę na pierwszego rycerza. Więc stojaki także dostawiam tutaj, kolejne. Tutaj raz, dwa i trzy. Idzie wróg znowu! Idzie wróg i jaka armia! Uzbroić się proszę! Zbroimy się, dozbrajamy się i naparzamy. Dobra, wszyscy do kryształu, wszyscy do kryształu, już! Kryształ!
Naparzamy w nich. Tutaj dwa łuki. Dobra, dwa łuki dają radę już. Dwa łuki już super są. Łucznik do tyłu. Przegrupuj się. Dobra, naparzamy. Szybko, szybko rozwalamy. Ładnie, teraz już wchodzi to. Łucznik do tyłu. Przegrupuj się. Ty łucznik też do tyłu. Teraz tego ciśniemy. Łucznik do tyłu. A ty zdejmuj tego, bo mi tutaj stojak rozwala. Tutaj tego trzeba rozwalić. Ja się nie bawię, żeby mi stojak rozwalali. Nie godzę się. Dostał mi ten stojak, dostał stojak jednak. Ale widzicie, jak nas tutaj próbują cisnąć. Nie podoba mi się taka rozgrywka, że już na tym etapie tak próbują. Dobra, proszę uzbroić, dobra, do pracy, do pracy, do pracy. Kolejne stojaki. Bo jak widzicie, wszystko nam tutaj próbują rozwalać. Centralnie wszystko. Dobra, fajnie wysprzątane, elegancko, podoba mi się. Kolego, kolega Staniu, już uzbrojony w zbroję. <laughs> No, spoko. <laughs> Staniu, powiem wam, tak dla jaj trochę wprowadziłem ten nick, no ale widzicie, działa. Działa jak najbardziej, więc mi się podoba. Okej, na razie nic więcej nie przyspieszam. Niech robią tutaj co mogą, więc kolejne dwie zbroje. Wiecie co? Chyba mamy zestaw jeden łucznik i dwóch żołnierzy. Wiecie co? Kogo mogę, to dozbrajam i idę odbić ten kryształ, a reszta niech sobie tutaj tworzy. Więc mamy zestaw wojowników, idziemy odbić kryształ. Sądzę, że ten zestaw nam w zupełności wystarczy, żeby z nimi powalczyć. A ci niech tworzą, niech tworzą dalej, niech budują. Jest sporo roboty, więc na pewno się przyda. Łuczników jest jeszcze więcej. Więc czterech łuczników na start powinno styknąć. A my idziemy walczyć. No jak można, że mi tak pod nosem kryształ przejęliście, koledzy? Nie ma takiej opcji. No jest was trochę. Jest was kilku. No co ci łucznicy odwalili, powiedzcie mi. No wytłumaczycie mi, o co chodzi? Kurczę, o co chodziło? Nie wiem, naprawdę nie wiem, ale <laughs> mi się to bardzo nie spodoba. Dobra, trzeba ciebie przegrupować, bo cię pancerz leci. Ciśnij. Mocno cię kładą. Kurczę, no łucznicy mnie zawiedli. Okej, odbijamy jak możemy. Łucznik tu. Łucznik nie tu, czy na wręcz, no proszę cię. Gościu, okej, ty, cofnij się, cofnij się, cofnij się, bo ci pancerz leci. Okej. I teraz tu. Naparzamy, dobra, teraz powinniśmy dać radę już odbić ten kryształ z powrotem. No ale jakim prawem, ja powiem wam, nie rozumiem czasami tych moich jednostek. Okej, dobra, tu jeszcze ten, ciebie do tyłu i mamy, odbijamy kryształ. Dobrze. Ale powiem wam, że naprawdę nie załapałem tego. Dlaczego łucznicy poszli walczyć wręcz?
Naprawdę nie wiem. <laughs> Naprawdę nie wiem. A najważniejsze to, że tutaj działamy. Oloman też już jest, czeka na zrespawnienie. Bardzo się cieszę zresztą. <laughs> Dobra, no i odbijamy. Jest kryształ nasz. Tak? Tak? No, czekamy, czekamy. Tak, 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 czekamy. Mamy to. Udało się, więc teraz tutaj wracamy do pracy. Back to work. I dalej, i dalej. Bez zmian. Tutaj nici. I to, proszę tutaj robić. Tak, troszkę nici, troszkę materiałów. Ok, na zmianę ustawione. Tak samo tutaj jeszcze z jednego rycerza bym wziął. Łucznicy się robią. Jest dobry kierunek. Odbiliśmy, na początku straty były, ale dajemy radę. Desek więcej. Wszystko mamy? Mamy. Więc kolejne magazyny. Sądzę, że wiecie co, na razie te deski mógłbym nawet ustawić w pętelkę. Więc proszę mi tu robić pętelkę. A tutaj oczywiście magazyny. Kolejne. Bo potrzeba nam tych magazynów. Jak najwięcej. Bo bez magazynów to ani rusz. Struktury muszą być zachowane. Dobra. Ok, klocki stawiamy, tutaj wydobywamy. No jest dobry kierunek. Sądzę, że jesteśmy na dobrej drodze, słuchajcie. Sądzę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby to wszystko dalej rozwijać. Jeżeli macie sugestie na tym etapie gry, to dajcie info, co uważacie. A jeżeli wam się pozycja podoba, to jak ogrywam to dajcie też koniecznie znać łapką, komentarzem. Polecajcie też materiał, jeżeli wam się podoba. A ja tutaj dalej. Mury, mury, mury obronne. Staramy się budować. To fajnie byłoby też, żeby tutaj strukturę zrobić, żeby było wejście do góry. A nie tylko takie... <laughs> takie... Okej, jeszcze tutaj tak. I takie coś. I tu taki bloczek bym dał. O, i wtedy moglibyśmy być w pełni zadowoleni, że mamy nawet wejście ogarnięte. Mury w podwójkę. Tu wydobycie, tu trochę trawy, tu trochę ziemi. Deski się robią. Wszystko jest w normie. Mamy 8 osób. 8 delm, przepraszam. 8 delm. Dwie delmy robią przy tutaj, reszta tam. O, znaczy przy murach, reszta przy kraftowaniu. Dobry kierunek. Tutaj brama, co najlepsze, już powstała. <laughs> To jest najlepsze, że brama powstała pierwej niż mury. Ale zdarza się i tak. Ile mamy łuczników? 4 łuczników, słuchajcie, mamy 3 rycerzy już mamy i ciągle, ciągle czekam na ten stojak. <laughs> Ciągle czekam na ten stojak. Nie wiem, czy się doczekam. A, doczekałem się. Dobra, tu jeszcze jeden stojak, tak jest. Jeszcze jeden stojak, więc proszę mi robić. Oczywiście już, jeżeli ja to jestem na takim etapie, to ja może bym poszedł nawet w maszynarnię. Nie, laboratorium ołtarz. Naszego czarodzieja chcielibyśmy też zrobić, tak?
Sądzę, że tak. Niech ktoś to ogarnie. Zróbmy teraz dla odmiany szkło. Więc huta na razie stop i robimy szkło. Dosyć szybko, jak widzicie, rozwijamy. Nie wiem, czy to jest dobry kierunek. Aha, kolejne kryształy. Tak, a pasowałoby odbijać te kryształy, nie? Więc idziemy, uzbrajamy się. Mamy dosyć dużo żołnierzy. No, niestety metal rzucił, no ale bywa. Potrzebuję tutaj się naprawdę dozbroić. A, że nikt nie został? No dobrze, to w takim razie, słuchajcie, uderzamy, idziemy na walkę, idziemy na walkę. Czy jest to dobra decyzja? To dowiemy się w kolejnym odcinku. Natomiast jeżeli wam się ten odcinek podobał, zapraszam was serdecznie do łapkowania, do polecenia i do komentowania. A my tu się zatrzymujemy i dajcie znać, czy to jest dobra decyzja, że ja z taką armią idę już na wroga. Natomiast za dziś wam ogromnie dziękuję. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie o łapkach, polecaniu i komentarzach. Ci, co nie są na bieżąco, pamiętajcie, subskrypcja i dzwoneczek mile widziane. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was Staniu. Hej, hej!